Jeżeli jest gotowy, prosimy dać sygnał i proszę Państwa, będzie za chwilę ruszał. Będzie ruszał. Patrzycie? 3 metry, 4. Proszę Państwa, doping, prosimy o brawa. Waldek, Waldek, Waldek. Proszę Państwa, ale obiecali, że koło 11, koło 12 godziny tutaj do nas dotrą. I jest już, proszę Państwa, jest kolejny zawodnik, zawodnik Marcin Szczeliniak. Marcin Szczeliniak, widzimy, jest pięknie ubrany, oczywiście z Wrocławia, czyli Dolny Śląsk. Dolny Śląsk, wspaniale, od 2 lat chce wziąć udział w tych zawodach. Akurat w tym roku się udało i zobaczymy, jest przed nami i dopingujemy Marcina. Panie Marcinie, do boju! Tak jest, jedziemy, jedziemy pięknie, proszę Państwa, już 3, już 5, już 7, już 9, już 12, już 15 i jest 21 metrów. Tak jest, ten banan mu się przydał, naprawdę sylwetka aerodynamiczna, no i pięknie płynie. I doping i ruszył, bardzo spokojnie, bardzo spokojnie jedzie. 7 metr, 8, 9 metr. Proszę, gotowy pan? Do boju! Raz, 3 metry, 7 metrów, 10, 13, 16. Proszę Państwa, no proszę Państwa, coś niemożliwe, ma wielką publiczność i jedzie, i jedzie, i jedzie. Piękna, ekwilibrystycznie przesunął nogę i proszę Państwa, co się dzieje? No proszę bardzo, jest 21 metrów. Tak jest, także prosimy o doping, wielka publiczność i 2 metry, i 2 metry, tak jest. To Łukasz Kolasa, to człowiek niesamowity, to strażak Państwowej Straży Pożarnej, wystartował i efektownym skokiem wskoczył do wody. Zapraszamy, panie Patryku. I prosimy o brawa i doping. Ale poszedł, proszę Państwa, 21 ma liczną grupę kibiców, która tutaj chyba przyjechała razem z nim i go dopinguje. Prosimy, proszę Państwa, o duży doping. I jedzie, i jedzie, i jedzie, i jedzie 8 metrów, tak? Złamał te dwa i jedzie. 8 metrów, 8 metrów. Jest taki pociąg pirat u nas, tak? Przyjeżdża. No właśnie, także tutaj to można połączyć, tak? Kolejarstwo z piractwem. No i już jest gotowy, zielony rower ruszył, ruszył I proszę, ajajajaj. Krzysztofa Michalika z Kołobrzegu. I jedzie, i jedzie, i jedzie, i jedzie, aj, 7 metrów, 7 metrów. To jest pierwsza zawodniczka, a jeszcze będzie kilka. Także tutaj, proszę Państwa, no proszę Państwa, pokazała i obtarła sobie buzię, przetarła oczy i ruszyła. Ruszyła z kopyta 2 metry. Karl Botram. Ojej, jej, to jakaś pomyłka. Krzywowy. Dopingujemy. Dajmy, dajmy, dajmy zawodnikowi brawa, tak? Jedzie, jedzie. 5 metrów wzrostu, 93 kilo i poszedł, proszę Państwa, 2 metry. Do boju, tak jest, rusza, rusza Paweł i jedzie. 5 metrów dla pana Józefa Mielczarka, który wyruszył klasycznie na doping, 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 zawahał się, ale jedzie. Ale jedzie i jedzie i chyba dojedzie. No i dojechał, tak jest. I dojechał dwa tu i jedzie. No i nie mówiłem, to jest niesamowity zawodnik Łukasz Krauzowicz. Jedzie w przechyle 8
Najlepsza reprezentantka Kołobrzegu w biatlonie.
Akademii Wychowania Fizycznego i ja jeszcze nie wiem jakich szkół, które ukończyła, ale to jest dziewczyna diabeł, można powiedzieć. Przed chwilą widzieliśmy ją na pontonie, tutaj zabezpieczała, już jest na rowerze, na złotym rowerze, czerwone spodenki, biała koszulka, barwy narodowe, reprezentantka Polski, reprezentantka Kołobrzegu, wytycza sobie kurs, nawigatorka, nawigatorka, może przyszły kapitan naszych polskich statków, które będą pływały pod biało-czerwoną banderą. Natalia Pietrasz i wielki doping, wielki doping, kolejna zawodniczka i już jedzie, i jedzie spokojnie, i bardzo spokojnie, pięknie jedzie, 11 metrów. Państwa, dopingujemy Daniel Głębski, Daniel Głębski rusza, rusza, jedzie, 1 metr i jeden jedzie, i jedzie, i jedzie. 300 razy przejechała tę deskę na złotym rowerze i rusza, i rusza już za chwilę. No i już widzimy ją i widzimy i jedzie, ale widzicie co robi, widzicie? Specjalnie to zrobiła, specjalnie. No i ja już siebie widzę, proszę Państwa, widzę się już dzisiaj w Marinie Solnej na wieczornym bankiecie. Pani Gabriela Anton się skupił i rusza, i rusza, i jedzie, i zbliża się, i ojajajaj, 13. Proszę Państwa, ten żółty banan, który mu na pewno pomoże, tak jak i w pierwszym przejeździe, daje mu na pewno mniejszy opór powietrza, jak to skórka od banana, prawda, może pomóc niektórym. Także tutaj myślę, że Marcin Szczeliniak do boju rusza, tak jest, proszę Państwa, na podbój fal Bałtyku i jedzie, i jedzie, i 7. metr, i 8. metr, i wjechał.
I 13 metr, proszę Państwa, 13. Wjechała z nim duża grupa. A jak pięknie wykonał salto, proszę Państwa, 4 metry. Pazur, no i ruszył, i ruszył, i ruszył, i ruszył. Proszę, ale jak balansuje niemożliwie, ale przejechał, proszę bardzo. Aj, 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 proszę Państwa, 18 metrów. Rusza, rusza z kopyta. O, 6 metrów, 6 metrów. Pretendent do złotego medalu i do zwycięstwa w 24. zawodach w jeździe po desce na wodzie. Tak jest, proszę Państwa, jazda rowerem po desce na wodzie. Oj, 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 oj. Proszę Państwa, dełko. No nie chciałem coś powiedzieć, ale ugryzłem się w język. No właśnie, tak jest. Pani Gabriela Antos, nauczyciel Zespołu Szkół Morskich imieniem Polskich Rybaków i Marynarzy, prezes Kołobrzeskiej Ligi Morskiej Rzecznej. No i może ona zgarnie tą najlepszą nagrodę. Ruszyła, ruszyła i jedzie, ruszyła i jedzie, i jedzie, i jedzie. No i wjechała na 11. Jeżeli jest gotowy, prosimy dać sygnał i proszę Państwa, będzie za chwilę ruszał. Będzie ruszał. 3 metry, 4. Proszę Państwa, doping, prosimy o brawa. Waldek, Waldek, Waldek. Proszę Państwa. Ale obiecali, że koło 11, koło 12 godziny tutaj do nas dotrą. I jest już, proszę Państwa, jest kolejny zawodnik, zawodnik Marcin Szczeliniak. Marcin Szczeliniak, widzimy, jest pięknie ubrany, oczywiście z Wrocławia, czyli Dolny Śląsk. Dolny Śląsk, wspaniale, od 2 lat chce wziąć udział w tych zawodach. Akurat w tym roku się udało i zobaczymy, jest przed nami i dopingujemy Marcina. Panie Marcinie, do boju! Tak jest, jedziemy, jedziemy pięknie, proszę Państwa, już 3, już 5, już 7, już 9, już 12, już 15 i jest 21 metrów. Tak jest, ten banan mu się przydał, naprawdę sylwetka aerodynamiczna, no i pięknie płynie. I doping i ruszył, i ruszył, bardzo spokojnie, bardzo spokojnie jedzie. 7 metr, 8, 9 metr.